Dotarłem na następny ślub Moniki i Rafała. Przepiękna lokacja, jest to Redfield Estate. A niedaleko mnie 30 około mil. Mamy przepiękną pogodę. A szczerze mówiąc, troszkę się bałem, bo cały tydzień tutaj w okolicach Chicago było zimno, były wiatry i była taka temperatura z bliska zeru. No ale dzisiaj dla Moniki i Rafała, proszę bardzo, ma być 25 stopni. Piękna jesień, słoneczna, mamy jeszcze trochę liści, a dużo liści jest. Przepiękna lokacja, pokażę wam za chwileczkę, jak to wszystko wygląda. Jest zaraz tu jeden właśnie budyneczek, tam potem mamy taki mniejszy, gdzie zazwyczaj jest catering, już wcześniej tutaj byłem. Mają też ogień, chyba mają, nie wiem, na zewnątrz jest taki fajny komineczek, mam nadzieję, że teraz też tak będzie. No i zobaczymy zaraz od środka, jak to wszystko wygląda. W każdym razie zapowiada się rewelacyjnie. I myślę, że zrobimy fajną robotę. Będzie dużo fajnych zdjęć. Mamy później zamiar jechać do Chicago, także też kilka ujęć z Chicago będzie. Tu ceremonia się cała odbędzie, a dancing, całe party przeniesie się później bliżej Chicago. No i tyle. Tak wygląda estate, ta nieruchomość. Już coś wnoszą. Przygotowania już są do całości ceremonii. To pięknie jest, naprawdę. Lokacja jest rewelacyjna. Tak jak mówiłem, komineczek już jest. Chłopaki już wyciągają staw. Super. Tu jeszcze tylko ognia brakuje. Byłoby miodzie. Hi, Maria. Beautiful location.
Thanks.
How old is it?
The house?
Yeah.
It was built in 29, and then some people lived here, and then the Glenview Park District got when they took over the Grove.
So this was a home previously.
Yeah, it was a home for some people.
Wow.
There's a picture on the balcony up there, a little picture.
Okay.
I think it's up at the top there where there's all rugs and furniture here from way back up there in the left corner, right?
Oh wow.
You want to check it out. That's where they had drapes and carpeting and everything.
Dobra, dawaj.
Miejsce się nada? Będzie dobre?
Perfekcja. Co to, gruszki? Gruszki. Absolutely beautiful.
It's in there, you open the door to the closet and there's three
Dobrze to wygląda. Podobają mi się takie domki. Ale ktoś miał fantazję, jak to budował. Który to był 1929? Tak to podobno wyglądało na samym początku.
No powiedz mi, że dobrą robotę zrobiłam.
Zajebistą.
No
Przy twoich włosach po prostu zrobiłaś super, naprawdę. Takie proste, że...
No nie dam rady się odwrócić.
O właśnie.
Obojętnie jakaś melodyjka, jakaś nie disco polo.
I na wyjście, jak już tam będziemy mężem i żoną, to...
Den, den, den.
Się sklei, nie będzie mogła widzieć.
No Właśnie.
nie? Za kogo wychodzi.
Potem mnie posądzi.
No way. To normalnie rzęsy zostawiasz?
Tak. Nie śmiej się, proszę cię, bo mi wszystko odpadnie.
O, popatrz się.
Odkleiło się.
Odkleiło się. No dobrze, już jest teraz?
No czuję, ale przeżyję.
Wiesz, to musisz się też przyzwyczaić. Przez chwilę będzie, wiesz.
Trzeba cierpieć.
$1 000 000.
Koordynacja ubrał koszulę, jest gotowe.
Co jest?
Idziecie z tymi kwiatkami przed? Serio?
Nie wiem,
Rozrzucacie? Gabryśka, rozrzucacie te kwiatki przed? No weźmiecie jedno pudełko i wtedy wszystkie pudełko rozrzucacie.
Na razie męskie.
Tak, nie róbcie jaj, tylko przejdźcie i rzućcie. Mama, ty też na rękę kwiatki.
Mogę ci strzelić jedno zdjęcie na środku?
To jest z dobrej strony.
Mamusia może.
No bo to jest
Uśmiech jest zabójczy.
U mnie?
Młody, no. Stań teraz jak taki, wiesz.
Jola z
Jak koks?
O, tak na grubo.
Babciu, zejdź stamtąd na chwilę.
Mam się ruszyć?
Trzeba przejść tam.
Spróbuj.
Zestaw małego palacza.
One, tutaj muszę odtegować.
Oh my, ale fajne.
Mamy kilka różnych.
Rozchwiało tam.
Fajną mają pogodę dzisiaj.
Bardzo, no.
Tak jak było w zeszłym tygodniu, był taki strach, że nie ma szans, nic z tego nie będzie. A tu proszę. O!
No i to się szanuje, proszę pana, ale pan z nami.
Kolega?
Kolega niestety nie może.
Nie?
Nie no.
Później jednego?
Później cały liter. Cię żartuję. Ale fajne. Ale fajne zdjęcie. Uciekaj, uciekaj. O właśnie.
Masz w trampkach teraz pochodzimy?
No mam takie trampki też na zdjęcia.
No dawaj, no co tam chcecie. My way on a highway, ale fajne zdjęcie, dziewczyno, to się samo robi. <laughs> Ja wiem. No właśnie tam. 2 dni za 5 dolarów. Fajne są. Pięć dla mnie. To jest dobry ruszek.
Nie no.
Coś tam szukał.
Pogoda rewelacja. No miód. Jest tak ciepło. Ja mam jeszcze sweterek, ale daje radę. Takie limo. Samerka. Na takich meksykańskich chromowych felach. No i fajnie się to prezentuje. Żyjemy na Chicago. Będzie ładnie. Jest idealna pogoda.
Ja parę dni temu wróciłem z Vegi, to tam mnie szykowałem. 88 miałem 2 dni.
Zobaczcie sobie limo od środeczka. Driny tutaj są. Tam limo z jednej strony. O, są i koreczki, nie umrzemy, nie umrzemy. Polskie wesele na amerykańskim bym umarł z głodu. A tu jest podostatek. Browary pewnie już zapakowane.
Chciał przyjechać.
We're just gonna fix this problem right away. There we go. Okay, come on.
Nie. Rzućcie jeszcze raz i spokojnie. Uja. Dojechaliśmy. A lokacja to jest Adler. Zrobimy sobie piękny view na Chicago. Party have a fun. Jak ślicznie. Pięknie jest. Dajemy. Idziemy na dół. Sobie zrobimy teraz kilka ujęć. Jak młoda sobie schodzi.
Parę zdjęć, bo on jest moim świadkiem, a nie mam chyba z nim zdjęcia.
Dobrze.
Dawaj, żółwia.
Fotograf mówi, że idzie do domu.
Ma dość, a ja mu się nawet nie dziwię.
Idzie sprawdzić, co z barmanem.
<laughs>
Barmana. Chyba Polacy go wykończyli.
Słuchajcie, zróbcie, ja wiem, że będzie ciężko, ale możecie się przypakować trochę w prawo. Tu.
Przypakować to będzie.
Panie, ja wiem, że chcecie być piękne, ale troszkę, jeszcze, jeszcze.
I prawo i
Zaraz będziemy robić głupie rzeczy.
Tak od godziny cały czas. No nie, Rąsią to ja nie wiem tutaj.
That's okay.
He thought he was in control. How wrong he was.
Glitterek sobie założyła. Żeby być piękna. Pan młody i pani młoda.
Zróbmy pani
Emergency jest? Okay.
A to będzie, to będą zdjęcia, czy tylko to jeszcze będzie film?
Nie, to
A też będą takie z wesela taki filmik? Będzie.
Ja nie wiem, co z tym zrobię. Może jakiś YouTube. 200 tysięcy oglądnięć, co powiesz?
Bez problemu.
Bez problemu, nie?
Mogę jeszcze tam iść?
Nie.
Nieobecni, proszę cię bardzo.
Dziękuję, jest pięknie.
Myślę, że jesteś głównym Głównym punktem tego zdjęcia.
Jest pięknie, jest beautiful.
Się dzieje, ale się dzieje, ale wiaterek jest mocny.
Ja po to, o, ja idę za nim, bo on wie, co robi. Żono moja. Trochę rytmy straciłem, a to jeszcze całe wesele. Marcin, Robert.
Dawaj! Come on, come on, come on, come on, come on.
No chodź, dawaj,
Nie, normalnie! A ty myślisz, że ja tu wyszedłem jako na czary?
Robert, A Robert? Robert? Sean, you coming?
Sean, just leave the beer.
No dawaj, dawaj, zobaczymy. Noga jedna i potem... Come on, tu nogę jedną. Nie, o, nie, tam, najpierw jedną nogę.
Step by step.
Teraz to. Kawał
Heavy
To nie skoczę, ten skoczę.
I guess I'm up here now.
There you go.
Tak jest! Uśmiech, smile amerykański.
Nie mam telefonu.
I teraz jeszcze jedno, skaczemy.
Jezus! Nie, ona! Padł.
Nie padł. Ale czad.
Certified badass.
Następne dwa wesela mam ostatnie przed wylotem do Polski mam w Wisconsin. Mam też quinceañerę. Może zabiorę Was na quinceañerę. Quinceañera to jest takie party, birthday party. Meksykanie tutaj urządzają, więc zrobię taki odcinek. I tutaj wielkie podziękowania dla Moniki, dla Rafała za przygotowanie tak rewelacyjnego wesela. Ludzie byli niesamowici, bardzo mili, dobrze się bawili, reagowali w większości na wszystkie moje prośby i polecenia i powiem Wam szczerze, że naprawdę ja jako wideograf i fotograf A czułem się rewelacyjnie na ich weselu, była naprawdę przesympatyczna atmosfera, także dziękuję wam za to. No i lajkujcie i subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! Wow.